Dobrze, że wybił, bo miał wybić, bo uważam, że Unia jedzie teraz w przepaść. Idiotyczne przepisy Zielonego Ładu, z którymi walczyłem przez wiele lat i walczyliśmy. Idiotyczne przepisy dotyczące paktu migracyjnego i ta multikulti, prawda, cała sfera zmuszająca kraje wręcz do przyjmowania redystrybuowanych migrantów. Tak jakbyśmy nie widzieli my wszyscy obrazków spod Paryża, Sztokholmu czy Göteborga, prawda, do jakiej paranoi oni sobie sami tam to... Zachód naprawdę dzisiaj zaczyna te kwaśne bardzo winogrona swoich własnych błędów spożywać i to powoduje, że no my powinniśmy być mądrzy przed szkodą i dlatego właśnie patrzę na ten projekt europejski z ogromnym smutkiem. Ja panu powiem, ja wolę, żeby była Unia Europejska dwóch albo więcej prędkości. Jak ktoś chce prędko dążyć w przepaść i Zielony Ład jeszcze wdrażać jeszcze szybciej i dociskać pedał gazu, proszę bardzo, niech sobie tam pędzi, ale dajcie nam święty spokój.